Dzisiejszy odcinek cyklu Cztery Strony poświęcony jest obiektowi znajdującemu się w zbiorach Muzeum w Chorzowie, który związany jest z tematem końca wojny. Jest to medal z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku o nazwie Nigdy wojny. Jest to medal autorstwa nieco zapomnianego obecnie twórcy, jakim jest Józef Gosławski. Praca ta poświęcona jest ofiarom wojny. W zasadzie nie tylko ofiarom drugiej wojny światowej, lecz wszystkich działań zbrojnych, które prowadzą do cierpienia ludności. Jest to medal bardzo ekspresyjny w wyrazie oraz odmienny od większości prac medalierskich, które powstają do połowy dwudziestego wieku. Posiada on formę nieregularną, nieregularnego sześciokątu i to właśnie ta nieregularność jest jego wyróżnikiem. Na awersie widzimy dwie twarze o bardzo wyrazistych oczach, które przesłonięte są dłonią w obronnym geście. Dłoń przesłaniająca postaci zajmuje większą część kompozycji. Stara się ona jakby zapobiec im cierpieniu, wydaje się wręcz, że mówi stop i chce położyć kres dalszym wojnom. Rewers medalu podaje nam jasny komunikat. Na ukośnie rozmieszczonych belkach widoczny jest jedynie napis Nigdy wojny. Jest to bardzo uniwersalne przesłanie, które odnosi się nie tylko do naszego regionu i kraju, ale właściwie do całego świata. Józef Gosławski urodził się w tysiąc dziewięćset ósmym roku i zmarł w styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Kształcił się w Państwowej Szkole Sztuk Zdobniczych i Przemysłu Artystycznego oraz Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, a także później w Szkole Sztuk Pięknych w Warszawie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku wyjeżdża do Włoch, gdzie zaangażował się w działania Polskiego Koła Artystów Kapitol. Dyplom uzyskał w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych w Rzymie. Gosławski to nie tylko twórca medali. Tworzył on także rzeźbę monumentalną. Jest autorem takich pomników jak Adama Mickiewicza w Gorzowie Wielkopolskim oraz pomnika ofiar Nigdy wojny w Żabikowie. Znaną dziedziną twórczości Gosławskiego są również monety. W okresie P R L u zaprojektował on monetę pięciozłotową z rybakiem, czy też kolekcjonerską stuzłotową z Mieszkiem i Dobrawą, wybitą na tysiąclecie państwa polskiego. Wiele tworzonych przez Gosławskiego medali jest podporządkowanych założeniom socrealizmu. Po wojnie często zlecane i popularne były prace dotyczące upamiętnienia walk i ich kolejnych rocznic, gloryfikując w ten sposób działania zbrojne. Jedną z tego typu prac jest medal w dwudziestopięciolecie walki o ziemię piastowskie, również znajdujący się w zbiorach muzeum, ukazujący walki o ziemie odzyskane na froncie zachodnim i północnym. Jednak osobną kategorię stanowią jego medale o zdecydowanie antywojennej wymowie. Większość z nich łączy się z dużą dawką emocji, wynikających z przeżywania tragedii zbrodni wojennych.
Znajduje to wyraz nie tylko w zakresie wybranego tematu, jak na przykład w tych upamiętniających ofiary obozów, ale także w nowatorskiej ówcześnie formie medali. Są one zwykle nieregularne, ponadto podobnie oddziałuje ich rzeźbiarski, pełen ekspresji charakter oraz dążenie do syntezy przedstawień, przy jednoczesnej dbałości o detal. Artysta odchodzi więc od tradycyjnego nurtu medalierstwa i wyznacza mu nowy kierunek. Józef Gosławski okres drugiej wojny światowej spędził w Wąwolnicy. W tym czasie tworzył on projekty medali, które zostały odlane już po wojnie. Mimo że artysta sam nie uczestniczył w walkach wojennych, to tworzone przez niego medale stały się rodzajem jego broni. Medale te są wyrazem jego sprzeciwu wobec wojny i niezgody na cierpienia ludności cywilnej, a także stanowią hołd dla poległych i dla ofiar zbrodni wojennych.